O ja, wydłuży mi się ta lekcja.
Ale nudna ta lekcja.
Mam nadzieję, że zaraz będzie jej koniec, bo normalnie ja nie wytrzymuję na niej.
Zostały nam jeszcze dwie lekcje z tą lekcją. A ja nie mogę.
Psychicznie, fizycznie.
Ech.
W ogóle nie wytrzymuję, taka prawda.
Dlaczego?
Mam nadzieję, że zaraz będzie jej koniec.
Dlaczego? Ha, dobrze, że za niedługo koniec tej lekcji, ale no, mimo wszystko.
No i nawet zegarka nie ma. O ja. Jak ja godzinę sprawdzę. Nie mam pojęcia.
Dlaczego? No dobra, trudno. Muszę się z tym pogodzić. Całkowicie nudna jest ta lekcja.
Ech. W ogóle wpadłem na...
Nudna.
Słuchajcie widzowie, wpadłem na tak genialnego pranka.
Całkowicie nie.
Otóż ten debil, który siedzi obok mnie, w ogóle się nie będzie pamiętał tego, bo zamierzam mu włożyć prezerwatywy do plecaka.
W sumie czeka tam cały czas na siebie. Co nie, co nie? No, ty mi nie odpowiadasz na to, co gadam.
On całkowicie o tym nie wie, więc słuchajcie, jak mi włożę prezerwatywę do plecaka, to będzie elegancko i wyśmienicie, i śmietanowo.
No nie, no nie. O, o.
Jak mu wrzucę prezerwatywę. Tylko oczywiście to musi być sekret, więc nikomu tam nie powiem najlepiej. I tak będzie najlepiej, trzymam się. O, dzwonek, można sobie iść, ale super. No i lecimy. Lecimy stąd. A tylko krzesło sobie wezmę, żeby nie było.
O, dobra, dzwonek, dobra. Lecę. Szybko, mam przerwę.
Okej, dobra, odstawiłem krzesło. Szybko bierzemy jego plecak. Okej, dobra. Dobrze, że zawsze mam pod ręką łom, więc szybko się łamiemy do jego plecaka. Elegancko, dobra. Mam jego piórnik, dobra. Szybko tutaj akcja, bo zaraz się przerwa skończy. Dobra, patrzcie, generalnie nie wiem, jakie mam prezerwatywy, mam jakieś takie. Wyglądają jak chusteczki, ale to nie jest ważne. Ważne, że są to prezerwatywy. Szybko pakujemy mu do piórnika i wrzucamy, żeby nie było. I ten, łomem trzeba odbezpieczyć i mu to odłożyć najlepiej. No jest super.
Mam nadzieję, że ta lekcja szybko się skończy.
Ach, no, dobra, dzwonek już jest. A już jestem w klasie, no i super.
No, a będzie wtedy e, elegancko.
Ech. Dobra, widzowie, to jest tak genialny prank.
Wyśmienicie.
On się tego całkowicie nie spodziewa.
Śmietanowo.
Mojego pranku genialnego.
Dobra, ja bym został na tej lekcji, tak szczerze.
Dobra, mam nadzieję, że zaraz to sprawdzi.
Ech.
I on już widzę, jak się sięga do plecaka. E, serio. Ale chyba tego nie sprawdzi. Nie no. Dobra, mam nadzieję, że się prank uda w następnym dniu, moi widzowie. Jak się uda, to będzie super. Cacyśnie. Yy, cy, cyśnie. Dobra, nie wiedziałem mi z tego słowa cycki, ale no trudno, nie zawsze tak jest. Ech. No i co? Odpoczywamy. Do końca lekcji. Czekamy jeszcze na trzeci. On serio zasnął? Nie wierzę. Ja z niego nie wierzę.
Całkowicie z niego nie wierzę. No trudno. Zdarza się w życiu. O, dzwonek, dzwonek, o ja, co jest?
O, dzwonek!
Dobra, to widzowie, prank się uda na, na, w następnym dniu, ja w to wierzę.
Uratowany! Mogę iść do domu. Dawaj mi.
Dobra widzowie, jest pierwsza lekcja, matematyka.
O ja, matematyka.
Widzę, jak on tutaj sięga do plecaka i wyjmuje piórnik.
Ale to jest nudna lekcja. Dobra, trzeba się wypakować.
Zaraz to już wyjmie ten piórnik i będzie super.
Dawaj mi tu plecak, piórnik.
Okej, widzę, jak wyjmie prezerwatywy.
Się wypakowujemy.
O, o, rozsuwa piórnik już i...
Dobra, dawaj to.
Schował je?
Te długo.
Nie wyjmuje ich. Dlaczego?
Co, co? Okej, dobra, nie.
Też jakby ktoś mi schował prezerwatywy, to raczej bym ich nie wyjął.
Nie, nie.
A. I po co to wszystko?
Może piórnik tutaj.
Da, po, mam pomysł.
I tu dobrze, że sobie.
Jak nie pokażę tego, to zacznę rozpowiadać to w, całej, w całej szkole.
To chyba jest najlepsza rzecz. Długopis wyjmę.
I tak będzie najlepiej po prostu. Będzie najlepiej. Jak to będę rozpowiadał w całej szkole.
Okej, trzeba bezpiecznie spakować tą prezerwatywę tak, żeby nikt nie widział. Co? Jaka prezerwatywa?
Ej, patrzcie, patrzcie!
Ja w ogóle nic nie wiem.
On chowa te prezerwatywy tam do plecaka.
Co? Dobra, mam prezerwatywę, ale jej nie wziąłem. Matka mi ją podrzuciła. Serio, serio ci obiecuję, na, nie wiem na co ci mogę obiecać, ale tak było.
No, dlaczego? Po, mów mi tu. A nie.
Matka mi normalnie do plecaka prezerwatywę wrzuciła.
Aha, aha, bardzo ciekawe. Po prostu chcesz poruchać.
Jak to nie wierzę, gościu?
Masz dziewczynę. W sumie nie dziwię się, ale...
Nie mów, że rozpowiesz w całej szkole.
Mam do ciebie pytanie, bo ty nawet nie masz piętnastu lat.
Ja nie wierzę. Już nie jesteśmy znajomymi.
No, dlaczego? Dlaczego zamierzasz to zrobić?
Już nie jesteśmy, pogódź się z tym.
A, a, ale co? No właśnie, nic.
Serio, musisz się z tym pogodzić.
No nie wiem, matka ci to... Jak matka mogła ci to wrzucić?
I to nieprawda, ja nie wziąłem prezerwatyw.
Przecież widać, że to ty sam wziąłeś.
Matka mi wrzuciła do plecaka.
Widać to... Mam tylko pytanie, dlaczego wybrałeś piórnik akurat?
Chociaż może to byłeś ty.
Żeby ukryć prezerwatywę w środku.
Ale to ma sens. Dlaczego ty to zrobiłeś?
Nie wierzę w typa. Nie wierzę.
Dlaczego mi podrzuciłeś prezerwatywy do plecaka?
Widzowie, ja po prostu w niego nie wierzę.
Okej, brak odpowiedzi. Ech, niezły żart. Niezły żart, serio. O ja. Ale serio, taki żart, prezerwatywa w plecaku. Dlaczego ty jesteś zły w ogóle?
Aha, dobra, wiesz co, gościu? Ja, ja zrywam z tą.
Nie rozumiem dosłownie.
W sensie nie, nie, nie byliśmy parą, chłopak z chłopakiem, gay, gay, tak zwane. Biseksual chyba. Nie, nie. Czy tak? Dobra, nie, nie, to, to nie, to nie jest ważne. Gościu, zrobiłeś tak okropną rzecz. Wziąłeś prezerwatywy do szkoły, tylko po to, żeby se, się ruchać z laską. Ja cię nie poznaję. Ja cię nie poznaję po prostu.
Ja nie wiem. Dobra widzowie, chyba nam się udało zrobić tego genialnego pranka. Już, ni-, już wiecie, jak możecie zrobić genialnego pranka na swoich własnych znajomych. Wystarczy, że kupicie prezerwatywę i mu wrzucicie do piórnika. To jest tak proste. Polecam. I to była cała historia, jakby ktoś pytał. Ale trochę koloryzowana, ale w sumie tak ciężko nagrać to od nowa i tak inaczej. Fajny film? Fajny film.